Praktyczny wymiar katolickiej nauki społecznej, który staramy się promować od siedmiu lat, pokazuje, jak blisko człowieka jest nauczanie Kościoła. Ja osobiście doświadczam tego każdego dnia, zarówno w tym życiu osobistym, zawodowym, jak i społecznym, ponieważ działania, które realizuję, ukierunkowane są na drugiego człowieka. Jeśli jednak zadamy sobie pytanie, czym jest katolicka nauka społeczna, to odpowiedź nie jest taka łatwa. Nie jesteśmy samotną wyspą. Rodzimy się, dorastamy, rozwijamy i umieramy w konkretnym społeczeństwie. Natomiast to my mamy możliwość zmiany tego społeczeństwa dzięki nauczaniu społecznego Kościoła. Dość często angażujemy się w kluby sportowe, angażujemy się w różne działania polityczne, jesteśmy uczestnikami życia lokalnego, chociażby w naszych spółdzielniach czy wspólnotach mieszkaniowych, ale katolicka nauka społeczna pozwala nam oceniać współczesne wyzwania. Dzięki metodzie widzieć, oceniać i działać potrafi nam rozwiązywać współczesne problemy. Dlatego jeśli Ty chcesz oceniać współczesny świat i chcesz znaleźć odpowiedzi na to, jak pomogę ci, pomoże Ci w tym Kościół, przyjdź na Festiwal Katolickiej Nauki Społecznej, który odbędzie się w dniach dwudziestego ósmego do trzydziestego września. Podczas tegorocznego wydarzenia odpowiemy na wiele interesujących pytań. Skoncentrujemy się na ekonomii współczesnego człowieka. Będziemy rozmawiać o sztucznej inteligencji, ale również będziemy rozwijać kompetencje miękkie podczas szkoleń, które przygotowaliśmy dla liderów i nauczycieli. Udział w tegorocznej edycji festiwalu jest bezpłatny. Wystarczy wejść na stronę festiwal k n s kropka p l i zarejestrować się. Tegoroczny festiwal jest wyjątkowy. Po siedmiu latach zorganizowaliśmy debatę o charakterze międzynarodowym. Będziemy gościć naszych przyjaciół z Włoch, między innymi Alberto Stizioli, prezesa fundacji, Giuseppe Toniolo oraz arcybiskupa Domenico Sorrentino, którego książkę i premierę będziecie mogli otrzymać podczas tego festiwalu. Serdecznie zapraszam w imieniu organizatorów Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana, Fundacji Civitas Christiana oraz Fundacji Obserwatorium Społeczne. Do zobaczenia w Warszawie na Festiwalu Katolickiej Nauki Społecznej.